Dobra, tak w ogóle na wstępie chciałbym was zaprosić na grupkę na Facebooku Ziomeczki Xplaya. Wpadajcie, macie tam informacje o live'ach. No i oczywiście też na fanpage'a xPlayGames i ty. Serdecznie zapraszam jeszcze te osoby, które nie wiedzą o tym, że mam kanał do live'ów, że tam są aktualnie streamy. Macie oczywiście pierwszy link w opisie. No i nic, zapraszam bardzo serdecznie. Pozdro 600, 100, 900. Lecimy dur. Siemanko, z tej strony xPlayGames, a w dzisiejszym odcinku troszkę sobie pomiksujemy, poprzerabiamy szarfy. Oczywiście wbijemy sobie wilka na G, jak i też posolujemy jakieś dungeony, a już w następnym odcinku polecimy z kolejnymi dungeonami, więc będzie ciekawie. Zapraszam do oglądania. Jeszcze 5 ksiąg, widzowie. Dobra, i teraz sobie rozwijamy peta, wbiliśmy już mu 40 poziom, więc oczywiście zebraliśmy sobie wszystkie potrzebne przedmioty. Bierzemy, klikamy rozwój, klikamy wszystkie tutaj przedmiociki, które są nam potrzebne. No i klikamy nakarm, no i mamy 41 level właśnie naszego peta Grzelak. No i dobra widzowie, przychodzi kolejna próba na włókno węglowe i zobaczymy, czy nam wejdzie. No i niestety księga obróbki kamienia. No i na sam początek lecimy sobie tutaj z dungeonem właśnie Razador. Zarobek z niego jest w okolicach 50 kk, jeśli latamy solo. Tutaj leciałem z ziomeczkiem, z Wicią, którego serdecznie pozdrawiam, bo był właśnie live'ik, więc tak postanowiliśmy sobie dla urozmaicenia polecieć razem na tego Razadora. Nie tylko pod zarobek, bo wiadomo, pod zarobek no to niestety ten dungeon, no niestety odpada. My będziemy się raczej przygotowywać pod tam Jotunka czy Melejkę, ale to w najbliższym czasie pożyjemy, zobaczymy, trzeba ogarnąć sobie ekwipunek. No i otwieramy sobie tutaj skrzynki Razadora. Niestety nic nam takiego wartościowego nie poleciało, jak też sami widzicie, ale no wiecie, fajnie by było, jakby chociaż poleciał nam pierścień teleportacji, bo zazwyczaj ludzie tylko dlatego otwierają te Razadory, żeby mieć możliwość, no po prostu teleportacji szybkiej do jakiejś miejscówki. A tutaj oczywiście lecimy z bijaniem wirka na G. Początkowo powiem wam, że nawet się nie spodziewałem, że tak szybko wbije ten wirka. Mamy już poziom G, co sami teraz zobaczcie, jaka była moja reakcja na żywo na to, że już biłem. Pip. Nie, jest. O! Na G1 biłem. <laughs> Lecimy z miksowankiem, widzowie. Lecimy czy nie lecimy? Dobra, lecimy.
Ale że 10 krytyk bez HP? No to nieźle. 10 krytyk bez HP, 15 sztylety, 5 spowolnienie, 4 strzały, 3 omdlenie. No niestety, no nie ma tutaj HPK, więc no tak biednie bym powiedział, więc lecimy. Mówisz, że mam zostawić? 10 krytyk zostawić? 10 krytyk to jest spoko? Dobra, dobra, zostawiam. No to na spokojnie sobie zmiksujemy. Pyk. Oj, pierwszy, niestety <laughs> 6 orki, 6 <laughs> zwierzęta, 6 nieumarłych, dzwony i mistyki. Więc no, tak biednie bym powiedział, tak strasznie biednie. Pokczam bony, najlepsze na świecie. 15 wachlarze, 6 zwierzęta, 6 diabły, 10 mistyki. No to niezłe. No co za skam, nic nie leci takiego. Co to ma być za miksowanie, jak nam nic tutaj nie wchodzi? Dobra, lecimy. Jak my PvP zaraz pójdziemy. To jest pod PvP. Lecimy. Puh. Poszło. Do miksu. 10 mistyki, 6 diabły, 6 zwierzęta, 6 dzwony, kradzież PE. Nie? Do miksu. I ostatnia zmianeczka. No tutaj z graczem Chriso postanowiłem wymienić się z miksa za dodanie, więc zobaczycie, jakie nam bony weszły. No ale niestety nic takiego fajnego nam nie weszło. No może są tam jakieś bony na diabły, coś tam troszkę na orki, ale no wiecie, to i tak jest do miksu, bo przyszłościowy 20 diabły, 20 orki. Przejdźmy teraz do biologa, którego systematycznie teraz oddaję. No i z czasem pewnie wbijemy te notatki, no ale to jeszcze można powiedzieć ponad półtorej miesiąca. Więc troszkę nam tego jeszcze zostało. Tutaj aktualnie kupujemy sobie hełmik na 15 na wiatr, żeby sobie dawać radę lepiej w zaklętym lesie. Dobra, i lecimy sobie tutaj z szarfami mistrza. Próbujemy sobie wbicie na 5%, dzięki temu będziemy mogli podbić tą szarfę na 5% i mieć szansę tutaj na podbicie na może jakąś 18, 19, czy to może 20 jak siądzie. No nic, zaczynamy, bierzemy sobie dwie. Tutaj oczywiście szarfy mistrza proste. Pierwsza próba, cyk, weszło. Mamy piąteczkę, mamy już próbę, można powiedzieć, na dziesiątkę. Raczej wejdziemy tutaj w Shen, zaraz sobie tylko zobaczę, jak ona wygląda i zaraz się widzimy. Dobra, i lecimy teraz z próbą na 10% szarfę. Klikamy tak, oczywiście może nam tu wejść 10% szarfa. Jeśli wejdzie nam 10% szarfa, mamy szansę wbicia 17, 18, może 19, więc lecimy do pyk. Tak, weszła, weszła, mamy 10%. Mamy 10%.
Dobra widzowie, lecimy teraz z próbą z dwoma dziesiątkami. Może wejdzie nam jakieś 19? Zobaczmy w ogóle, jakie mogą tutaj od 11 do 25% nam tutaj może polecieć. No to wiecie widzowie, jakby taka 25% poleciała, no to nie wiem, robimy fikoła i jesteśmy szczęśliwi. Więc no nic, chyba przerabiamy, więc 3, 2, 1, pyk! Ja się nie patrzę, bo ja nie mam pojęcia, czy to weszło, bo to robimy w ogóle na streamkach, na które serdecznie zapraszam. xPlayGames Live, jeśli ktoś nie wie, pierwszy link oczywiście w opisie. Więc no nic, sprawdzamy sobie, czy weszło, czy nie weszło. Pyk! Niepowodzenie. Oj, niestety dupa. No i wbijamy w końcu ten 110 level. No i tutaj obczaiłem w ogóle misje, które możemy wykonywać w Zaklętym Lesie i zabij władcę Hentai. Patrzcie widzowie, ja to ubiję. Zrobię to. Pierwszy hentai. To! Za nie się dostaje oczywiście PD, czyli doświadczenie.
Tak jest! Tak jest, widzowie!
No i dzięki tym misjom robimy sobie też przepustki, czy uzyskujemy po prostu przepustki na Jotuna.
Pierwszy hentai!
No i tutaj trafiła mi się fajna okazja wymienienia 60 raków na 3 kamienie księżycowe. Od razu brałem, nie zastanawiałem się, no bo te raki no niestety schodzą, schodzą, a nie chcą schodzić. A niestety coraz więcej tego na rynku, coraz mniejsze ceny, więc masakra. Tutaj postanowiłem sobie sprzedać całą alchemię antyczną, czyli chodzi o rubiny, jadeity, można powiedzieć już wszystko sprzedane. Całe podsumowanie mieliście na odcineczku, ile zarobiliśmy. A tutaj zakupujemy sobie tytankę, 12 siła, 15 blok, więc myślę pod jakieś bosiki, pod dungeony. Będzie to jak najbardziej spoko pod damage. No a przechodzimy do następnego klipu, jakim jest oczywiście otwieranie tytułowych szczeniaków. No nie wiem, czy ja nie mam takiego szczęścia, czy tylko mi tak te szczeniaki nie lecą. Bo już otworzyliśmy ponad 20 sztuk tych szczeniaków, może nawet więcej, no i dalej nam nie poleciał Khan. No ja nie wiem, ile trzeba tego otwierać, bo niektóre osoby otwierają jednego szczeniaka i wylatuje im Khan. Nie wiem, czy wy macie takie szczęście, czy ja mam takiego pecha.
Masakrycznego. No nie wiem, może w końcu nam kiedyś poleci ten kanik, bo jednak te 15% ataków walki wręcz i magicznych i 1500 PZ to jest ogromny boost. No i można powiedzieć, mamy to na 120 dni, więc jest to no dosyć długo, no 3 miesiące mamy takiego pecika. No i lecimy sobie tutaj z solowaniem Razadora. Hity, jak widzicie, no w miarę wchodzą tam 10k skryta, po 5-6k z hitów wlatuje w tego Razadora. Ja was zostawiam z muzyczką i widzimy się na podsumowaniu dropu. No i zbiliśmy tutaj Razadora, mamy 8 skrzynek do otwarcia. Celujemy oczywiście w księgę zwierza po to, żeby zarobić no Woniksa na czysto. No ale jak sami teraz zobaczycie, jaki poleciał na drop, no to niestety nic tam takiego superowego nie wyleciało, nawet żaden pierścień teleportacji, z którego byłbym zadowolony. Dobra, i mamy tutaj pierwszego zwycięzcę, jest tutaj Jeff Chriso, który wygrał oczywiście dzik wojenny. Tutaj postanowiliśmy, właściwie to postanowił Yashumitsu dać tutaj manu z transmutacją już na dzika wojennego, więc można powiedzieć ogromne, ogromne uszanowanko. Więc dajemy oczywiście tutaj nagrodę, no i życzymy pozdrowienia i zapraszam też na następne konkursy, które może będą jakieś niebawem. Pożyjemy, zobaczymy. Gratulacje i pozdrowionka. No i to na tyle było w tym odcineczku. Serdecznie wam dziękuję za oglądanie. Jeszcze zostawcie na koniec tą łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale. No i oczywiście wpadajcie na moje inne produkcje na kanale, bo nie jest ich mało, jest pełno poradników, które na pewno komuś się przydadzą, więc jeśli jeszcze ich nie widziałeś, to serdecznie zapraszam. No i nic, widzimy się w następnym odcineczku. Siema!